W dzisiejszym odcinku powiemy sobie o wirusie i jak daleko już zaszedł, a także paru wiadomościach z świata i okolicy i naszych tutaj polskich i ciekawostek, takie wiadomości podsumowujące oraz gdzie jest oczywiście Bitcoin i jak ruch się tutaj będzie odbywał. Więc jeżeli myślicie, że to zainteresuje, zapraszam na odcinek. Cześć, nazywam się Maciek, to jest 321 Crypto. Zaczynamy. Wszystko, co tu powiem, jest tylko i wyłącznie moim zdaniem. Więc na początek sprawdzimy sobie naszą kontynuację tutaj ruchu. Zobaczmy sobie na 5-godzinówce, więc tak jak mówiłem wczoraj, tutaj ruch tej dwusetki, zobaczcie, równiutko idzie i tej pięćdziesiątki i tak jakby idziemy właśnie tutaj w kierunku, momencik, tutaj idziemy w kierunku właśnie tego splotu, tak jak było to tutaj po tym spadku, widzicie? Więc dopiero <clears throat> później włączy się tutaj właśnie ta <clears throat> takie powiedzmy sobie różnica w cenie, która będzie po prostu skakać, tak zwane volatility. I dopiero wtedy będzie wiadomo prawdopodobieństwo wyjścia z jednej strony na drugą. Zobaczcie, na tygodniówce mamy dosyć mało energii, jednak cykl idzie ku wzrostowi. Na dniówce jest bardzo dużo, ale cykl się zamyka do dołu, co może być po prostu zejściem do na przykład 3800, żeby zrobić ten tak zwany double, double bottom tutaj i wtedy będzie można na przykład zacząć kumulować bitcoina i coś i obserwować dalsze ruchy wzrostowe. Zobaczcie, to nigdy tak nie było. Weźmiemy sobie na dniówkę i prześledzimy tamte ruchy, spójrzcie. Już mieliśmy tu iść i spadek, już i spadek, więc jeżeli zauważymy właśnie, zaraz tutaj weźmiemy, więc jeżeli zauważymy właśnie takie ruchy, że będzie wsparcie tej 50 lub 200, tak jak to było na przykład o tutaj, w tym momencie, to jest bardzo taki podobny ruch, widzicie, to wtedy już będzie można iść. Jeżeli nawet przegapimy te, powiedzmy, 86% ruchu inicjującego, czyli tak jak tutaj było właśnie prawie drugie tyle, czyli stąd na przykład na 10 tysięcy, to i tak nic się nie stanie, bo zobaczcie, jaki później był właśnie wzrost tego wszystkiego. Także trzeba właśnie takie rzeczy właśnie trzeba teraz obserwować. Jak sobie weźmiemy na bliższą oś czasu, tutaj dzisiaj właśnie Dzisiaj właśnie to narysowałem na samym początku dnia, że o 18, to było tutaj, tutaj właśnie będzie jakiś ruch i zobaczmy. Myślałem, że będzie to wyłamanie, ale był szybki retest i tu właśnie był retest o te 200, tak jak opisałem, że na Telegramie, że będzie to ruch o 100, 120 dolarów i stało się równiutko. W tej chwili spójrzmy, Bitcoin idzie do końca tutaj tego trójkąta i opiera się na tej linii i dojdzie do wyłamania gdzieś mniej więcej tego poziomu. Jednak tutaj spójrzmy sobie, patrzcie, jest na piątce, tutaj jest ta podstawa tego trójkąta, więc podejrzewam, że ona będzie grała też jakąś rolę, więc ta podstawa kończy się równo tutaj właśnie z tym tunelem wzrastającym tutaj, z tym kanałem wzrastającym, ale mamy też tutaj poprzedni właśnie opór, jest teraz supportem, więc ten swing może być do tej 6500, więc według mnie, zobaczcie, tutaj właśnie jest ta przerwa, czyli jeżeli stąd spadniemy z tych 6880, to jest duże prawdopodobieństwo, że spotkamy się na 6500, gdyż tutaj nie ma za bardzo wolumenu. Więc do tej pory no, jest mądrze poczekać. Ruchy w tej chwili, zobaczcie, są zawracane, więc być może będzie ten retest tutaj. No i potem zobaczymy, czy przebiję ten kanał. Pamiętajcie, że zawsze wzrastające kanały mają wyłamanie do góry, tak jak mieliśmy to tutaj. Zobaczcie. Ten mniej więcej tak samo, o, ten mniej więcej tak samo tutaj prowadził i wyłamaliśmy się. I potem idziemy do góry i być może też się będziemy wyłamywać. Tego nikt nie wie i nie ma sensu gdybać. Także tworzą nam się tutaj, spójrzcie, tworzą nam się tutaj, powyłączam to, takie rounding i widzicie, teraz właśnie wracam, gadałem pół godziny na darmo, więc nie wiem, w którym momencie przerwałem, bo musiałem sobie zrobić małą przerwę. Mówiłem, że robi się taki tutaj właśnie, zobaczcie, rounding, ok. Mamy też to pokazane dodatkowo na, jeżeli sobie weźmiemy na, no nawet może tutaj, tylko że na, o proszę bardzo, spójrzmy sobie tutaj na MACD może, o, na dniówkę. Spójrzcie, mamy tutaj właśnie mamy ten wzrost, tutaj mamy spadający wolumen i tutaj dopóki nie przebije te RSI, podejrzewam dla mnie tej linii, O, to w tej chwili nie jest to dla mnie dosyć silny ruch, że cokolwiek się stanie. Bardziej obstawiam na spadek. Zobaczcie, mamy wzrastający tutaj, spadający właśnie tutaj histogram, który pokazuje nam tutaj właśnie transakcje. Mamy tutaj też spadający, zaraz, spadający wolumen. O, zobaczcie. Więc i tutaj właśnie wzrastający tutaj cenę, więc jak jest cena wzrasta, spada wolumen, spada ten tutaj histogram. Tutaj właśnie spada nam ten histogram i RSI zakręca. Są to bardzo bearish takie znaki. Dodatkowo jeżeli sobie tutaj wstawimy, momencik, te nasze dwie tutaj krzywe, no to dopóki tego tutaj, dopóki nie będziemy mieć tego ruchu wzdłuż tych właśnie tutaj krzywych i nie spotkamy się tak jak w tym miejscu, zobaczcie, o tak jak tutaj, to tak jak było to, zaraz to jest, o, tak jak było to tutaj, tej tutaj, tej jakby kontrakcji całej, to nie sądzę, że jest to dobry moment, żeby w ogóle wchodzić, coś wychodzić. Ja dokupowałem w bardzo małych ilościach, po pół Ethereum na przykład codziennie od ostatniego miesiąca i no i trochę Bitcoina, ale w tej chwili wstrzymuję się. Kupiłem mniej więcej, ja wiem, z 35-40% mojej właśnie dodatkowej puli, gdyż myślę, że w tych poziomach tutaj, a w tych to oznacza 6700, o widzicie, i 6500 może dojść do właśnie wyłamania. W tej chwili cena trochę spadła, jeżeli przebijemy ten poziom tutaj, tej tutaj podstawy tego trójkąta oraz podstawy tutaj tego kanału, no to w tej chwili sądzę, że będzie to 6500. Zobaczymy sobie jeszcze na, mamy tutaj, zobaczcie, mamy tutaj nasz histogram, ten wolumen transakcyjny i zobaczcie, cena, może jakiś lepszy wykres. Cena tutaj pokazuje, że w tym właśnie poziomie tej podstawy, o, nie ma już tutaj żadnej transakcji, więc wtedy spadniemy na po prostu dołek tutaj. Tu jest taki ostatni właśnie moment, tu jest ta poduszka w ogóle powietrzna, więc ten swing test tutaj, czyli poprzedni opór jest teraz supportem i ta dwusetka mogą dać właśnie nam te wsparcie, a jak nie, to będziemy lecieć jeszcze niżej, aż tutaj do tego właśnie poziomu.
Więc tak mniej więcej widzę Bitcoina w tej chwili. I nie będziemy tutaj oglądać teraz w tej chwili innych rzeczy, gdyż rynki są zablokowane. Nie było nic ciekawego też dzisiaj podczas dnia. Jeszcze tylko pokażę, jak euro będzie wystartowało dzisiaj. Dzisiaj jest właśnie otwarcie sesji, więc targetem dla euro będzie 4,72, jak wyłamiemy ten trójkąt. Pamiętajcie, że ten trójkąt jest tutaj, może też te Fibonacci może wyłączę. Ten trójkąt jest jakby tak zwanym continuation pattern, czyli przedłużeniem danego ruchu. Przyszło stąd, ok? Przyszło stąd i po prostu ma większe szanse, żeby stąd wyjść. Więc dla mnie, jeżeli przebije tą tutaj wartość 4, 4, 4, 4,60, to osobiście wchodzę na reteście i jadę na 4,70. Tak właśnie teraz tutaj się zachowuję. I przejdźmy do newsów. Spójrzcie, o tym właśnie przed chwilą mówiłem, ale <laughs> się nie nagrało. Patrzcie, SP500 spada cały czas, gdyż spadają te buybacki, czyli korporacje nie mogą skupować swoich akcji. To spowodowało to całe napompowanie tych akcji. Więc powiedzcie mi, kto będzie klientem, jeżeli, patrzcie, jeżeli tak spadło SP500, o, to kto będzie klientem tego wszystkiego? SPX. Kto będzie klientem, żeby ta cena się wyprostowała? To był spadek, zobaczcie, to był spadek rzędu 35%. Więc kto wróci z tym? To dlatego te rynki stoją i czekają, gdyż nikt tego nie wróci. To nikt nie wróci tak od momentu. Podejrzewam, że jeżeli nie odbijemy się od tego tutaj swingu, zobaczcie, o widzicie, to polecimy na dół z powrotem przetestować ten dół. I wtedy, jeżeli nie spadniemy niżej, to ekonomia się przytrzyma i będziemy mieć taki choppy market, który potrwa parę, parę miesięcy. Jeszcze tylko jedna rzecz, którą chciałbym pokazać na Bitcoinie, o której mało ludzi w tej chwili to mówi o tym. Patrzymy za każdym razem na energię na przykład. Okay. Tutaj na dniówce, na tygodniówce jest mała, ale spójrzcie, co dzieje się na miesięczniówce. Patrzcie, energia jest już na 53, a cykl tutaj spada. To jest akurat na Bybicie, ale można to zrobić gdzie indziej. Zobaczcie, energia jest ogromna, ogromna. Tutaj był jej ten spadek, jak się była pompowała, więc no, wszystko zależy od tego cyklu, który właśnie się tutaj wyprofiluje. No zobaczymy. Także taka ciekawostka. No i przejdźmy tutaj do tych wszystkich wiadomości. Właśnie zobaczcie, ten spadek buybacków spowoduje, że no nie wiem, kto będzie miał wrócić. A nadchodzący kryzys pokazany jest jeszcze ze sprzedaży ciężarówek w Stanach Zjednoczonych. Patrzcie. Tutaj był właśnie rok 2000, ta dotcom bubble, czyli ten dotcomów, ta cała bańka i spadło wszystko, była recesja. Tutaj mamy 2007-2008 i spadło wszystko, była ogromna recesja. Zobaczcie, że przebiło ten poziom.
Zobaczcie, przebiliśmy ten poziom tutaj. I w tej chwili znowu spadamy i albo zatrzymamy się na tym poziomie tutaj, może dlatego cały market czeka, a jak nie, to osiągniemy taki poziom. Zobaczcie, 10 lat sprzedaży wzrostów cofnie się do zera. Ile firm siądzie, jaka to będzie dewastacja. O tym w ogóle nikt nie mówi. O tym w ogóle nikt nie mówi, nikt się nie zastanawia. Każdy myśli, że to po 2 tygodniach minie. Zobaczcie, koreańskie linie zaczęły spadać od kiedy lista zachorowań, te żółte tutaj właśnie barsy, te żółte właśnie tutaj, ten histogram żółty, te tutaj, te pionki pokazywały. Zobaczcie, to jest strach. Strach. I teraz mamy tylko taki sentyment, że no przeszły już, kontrolują tą sytuację, ale patrzcie, nie ma rozwoju, ludzie czekają. Podobnie w USA. Ogromny strach, jak tutaj było te zachorowania, jeszcze nawet nie w USA, już ten strach zaczął padać i w tej chwili zobaczcie, może to jest coś zielonego, ale cały czas nie ma nikt co robić. Chiny. Patrzcie, ogromny strach jak to było i mimo iż Chiny cały czas już kontrolują to mniej więcej, już jest taki jakby opanowana trochę sytuacja, nie ma wzrostu. Zobaczcie, nie ma tego boomu do tego poziomu. Cały czas jest tutaj taki niepewność, ludzie czekają na drugą falę. Okay? Patrzcie, to jest taki wykaz thermoimaging, czyli termowizyjny właśnie układ, jak ten wirus się rozwijał i gdzie to jest. Zobaczcie, te państwa, gdzie jest tutaj najcieplej, mają najmniejszy uszczerbek z tego wszystkiego. Zobaczcie, to jest ten rejon tutaj. Mają najmniejszy, natomiast te, które są w strefie tutaj umiarkowanej, zobaczcie, były największe, więc teraz każdy czeka, jak na właśnie wakacje będzie z pogodą, gdyż ona powstrzyma i opadnie ten wirus, jednak już kraje przygotowują się na Wave 2. Tak samo było w Hiszpanii kiedyś, jak była ta Hiszpanka i już ona zrobiła tę dewastację, ale druga fala bardzo szybko nadeszła we Francji na przykład, jak tylko ta pogoda się zmieniła, więc teraz może na te miesiące ciepłe coś się odmuli, ale nie wydaje mi się, żeby przemysł ruszył i nagle wszystko było pięknie, pięknie. Wątpię w to, czekają nas bardzo długie miesiące tego wszystkiego. I dalsze wiadomości. Tak jak mówię, azjatyckie kraje czekają na drugą falę infekcji. Nikt się nie poddaje, trochę zaczynają chodzić do pracy, trochę mniej, każdy nosi maski, jest nadal ten distancing i wszystko inne, więc te kraje już są, dlatego że one miały SARS w 2003 roku, wiedzą, jak się zachować. Koronawirus, proszę bardzo. Już niby bramy są otwarte w Wuhan, ale nie ma nikogo. I tak jak Wam pokazywałem na tym wykresie, jest tutaj już pozytywny optymizm, ale nie ma tej produkcji. PMI nadal spada. Zobaczcie, linie lotnicze nadal dołują, mimo że tu już ten pozytywizm jest. Więc to dopiero początek jest. Jak ktoś w Polsce remontuje mieszkanie, bo myśli, że teraz ma dużo czasu, to jest kompletnym głupcem. To jest dopiero początek tego wszystkiego. Teraz należy się przygotować na boom. Dlatego twierdzę, że dopóki na Bitcoinie nie spotkamy się właśnie w Tutaj w tym momencie, zaraz to pokażemy, w tym momencie tych dwóch tutaj krzywych, widzicie, tak jak tutaj wyznaczyłem, już kolejny dzień się to pokłada i tu nie będzie tego spięcia, więc wtedy dopiero będzie można zobaczyć, jak w tej kontrakcji wyjdzie cena, czy górą, czy dołem. Jak pokazałem wiele czynników na dniówce, spadający wolumen, MACD histogram, także RSI zakręcający taki top, niezbyt dobrze nastawiają się na to wszystko. Ok? I dodatkowo ten kanał, w którym jest ta cena, wyłamuje się częściej do dołu, aniżeli do góry. Także no, zapowiada się nieźle. I taka ciekawostka, w Stanach, od kiedy właśnie jest ta izolacja, coraz więcej jest telefonów do kancelarii prawniczych o rozwód. I tutaj na przykład, że ludzie orientują się, że nie mogą ze sobą wytrzymać, mówi prawniczka. Także takie to są właśnie szczegóły. To w ogóle uderzy w całą właśnie jakby socjodemokrację i nasz tutaj wychowawczy byt ten wirus, gdyż wprowadza reguły, których no, nigdy nie mieliśmy. Nigdy nie byliśmy w takiej sferze, nie wiem, kiedyś w czasie wojny ludzie takie coś pewnie pamiętają, coś podobnego, że były rozdziałki, ale już dawno tego nie było i teraz my wychowani w dobrobycie technologii, powiedzmy, i takich naturalnych czynników, że można sobie pójść do kina, nie przetrawimy tego. Zobaczycie, to będzie dewastacja na każdym, każdym rachunku. I tutaj szczegóły nowelizacji tarczy antykryzysowej, spójrzcie, będzie tutaj jeszcze więcej drukowania, złoty polski będzie dalej spadał, to jest dopiero początek. Te pakiety drukowania pieniędzy, które robią inne państwa, Polska dopiero stoi przed tym, ale to, że Polska jechała na niskich stopach procentowych i zużyła te paliwo bezpieczne, w tej chwili będzie na niekorzyść. Zobaczycie, ile firm straci. Zobaczcie, wszelkie domy weselne na przykład niech padną, ok? Do nich podłączeni są, nie wiem, ludzie z cateringu, a fotografowie, muzycy. Ci muzycy też gdzieś kupują, fotografowie też coś kupują, więc zobaczcie, już z tej strony biznes jak pada. Hotelarstwo zatrudnia wielu ludzi, już ludzie są bezrobotni, nie kupią niczego. I nie wiem, nie wydaje mi się, że zobaczymy boom. Bardziej mi się wydaje, że będzie właśnie tak zwany traders market, czyli nagram na tym oddzielny odcinek, ale tylko Wam powiem teraz, że zobaczcie, tutaj ktoś kupił sobie na przykład tego bitcoina i szedł w górę. Ale teraz wątpię, że takie coś będzie, gdyż ludzie mają dużą niepewność, więc rynek bardziej będzie się przedstawiał na takich właśnie zasadach. Tak zwany chop. I wtedy trzeba będzie kupować tutaj, sprzedawać tutaj, kupować tutaj, sprzedawać tutaj, a nie, że sobie tak podciągniemy. Czyli tak zwany swing trader. I na to właśnie namawiam ludzi, żeby się zainteresowali trochę giełdą, żeby mieli pojęcie, co jest swing trade, bo to nie tak, że sobie na lokacie, tak jak wrzucicie kasę i po prostu będzie wyciągana kasa za jakiś czas i macie gwarantowany procent. Na giełdzie w ogóle są inne warunki. Jest góra i jest dół.
I kolejny artykuł na bankier.pl. Zobaczcie, Polacy przed drożyzną na rynku mieszkań uciekają na prowincję. Przecież w tej chwili już sprzedaż już jest goodbye, już koniec, hasta la vista, nie ma. Już who cares teraz o mieszkania. Dużo kredytów jest już wyciąganych. To już nie wiem, kto podaje takie w ogóle rzeczy, że no kupowali dużo w miastach, teraz na prowincji. Już teraz ludzie nie myślą o tym. To już jest, nie wiem, śmietnik, żeby to można było wydrukować, w kominku można było tym napalić. I bank centralny, czyli Bank of International Settlements, czyli bank centralny banków centralnych, jest za tym, żeby wprowadzić właśnie walutę cyfrową, a tym samym, żeby po prostu bank wiedział wszystko o swoich klientach, gdyż zobaczcie, teraz ludzie idą do banków, mamy na to bank i bank ma jakąś rezerwę pieniędzy. Zwykle jest to 1/10 depozytu, czyli jak wpłacasz 1000, no to 1000 tam PLN-ów na przykład, no to bank ma na przykład stówę, zatrzymuje w kasie jako tak zwaną rezerwę, a te 900 z twojego depozytu wypłaca dalej. I potem 10% znowu, czyli mamy 810 jest pożyczone, a 90 w kasie. Także z tego 1000 robi chyba 100 tysięcy. Także zobaczcie, jak to jest. A teraz najnowsza nowelizacja banków właśnie centralnych to jest, że musisz mieć 0% rezerwy. Więc zobaczcie, jaki będzie szał. Dlatego ludzie, jak się rzucili do banków, żeby pobrać gotówkę, szybko by obnażyło tą słabość tego systemu i wprowadziło niezaufanie, brak zaufania tego systemu. Dlatego bankomaty zostały wstrzymane i jakby była tylko gotówka cyfrowa, to nie musielibyście jej wyprowadzać, bo nie mielibyście dokąd. I tym samym banki wiedziałyby wszystko. I tak samo jest właśnie w Chinach. Kupisz 5 piw czy 10 tygodniowo, już dostajesz negatywne punkty, już nie możesz kupić biletu na przykład na Hawaje, bo jesteś złym obywatelem. Zagłosowałeś nie za tymi, co trzeba, nowa partia obetnie ci punkty. Goodbye. Aż wreszcie ktoś wyrzuci ciebie z domu, ponieważ nie będziesz miał gdzie żyć. A jeżeli przeskrobisz coś i ktoś zablokuje twoją kartę SIM, to bye bye. Bo na przykład Urząd Skarbowy zablokuje ci konto na 3 miesiące i gdzie kupisz jedzenie? Za co? W tej chwili możesz mieć gotówkę. Albo na przykład, nie wiem, coś od kogoś pożyczyć, a tak już nie pożyczysz nikogo. Chyba że będziesz miał kryptowaluty. Kryptowaluty to nowy wyłom w tym systemie. Zawsze można podpiąć to gdzieś i mieć pieniądze. Także tymi informacjami się żegnam dzisiaj. Nagrałem to już drugi raz, już bolą mnie usta od gadania. Nie zapomnijcie zostawić lajka, powiedzieć coś w komentarzu na temat, co wy myślicie właśnie na temat tych cyfrowych walut i drugiej fali właśnie korony i o tym, jak Polska drukowuje dużo kasy i co będzie ze złotym. A także zachęcam Was do zapoznania się z tymi filmikami podstawy właśnie tradowania, jakie mam tam w zakładkach wideo poradnik, gdyż jeżeli chcecie coś mieć w przyszłości, to musicie zainteresować się giełdą, niestety. To jest nowa, nowa sprawa. Więc na razie trzymajcie się i miejmy nadzieję, że to się teraz nagrało. Cześć!